Witajcie, Kuba Cieślar, Fischer Nordic Kraków. Jak zapewne wiecie, wiązania Fischer Turnamic I F P są na rynku od trzech lat. Zostały wspólnie opracowane przez firmy Rossignol i Fischer. Większość z Was pewnie miała z nim już do czynienia. Mnie się też wydawało, że jest to system na tyle znany, na tyle popularny, że wszyscy wszystko o tym wiedzą. Jednak doświadczenia z tego sezonu pokazały, że nie do końca ta wiedza jest jeszcze ugruntowana, więc może spróbujemy jeszcze raz przypomnieć sobie, jak to działa, jak to się składa i w ogóle o co w tym wszystkim chodzi. Wszystkie wiązania systemu turnamic I F P, jeżeli wyjmiecie z pudełka, mamy takie dwie części. Przód wiązania, tył wiązania. Tutaj w tym przypadku mamy wiązanie Race Pro, czyli to takie bardziej wyczynowe, jednak jeżeli chodzi o cały ten system, składanie tego wygląda dokładnie tak samo. Jak teraz to złożyć? Musimy pamiętać o tym, że wiązanie dopasowujemy do rozmiaru buta. Tutaj na tej części widać rozmiary butów i według tego dopasowujemy jakby te sztywciki do samego wiązania. Przyjmujemy w tej chwili teraz, że montujemy wiązanie na rozmiar załóżmy czterdzieści dwa. Wkładamy jedno w drugie. Tutaj mamy spod spodu takie bolczyki, w które musi nam to wejść. Wyginamy lekko drugą, drugą stronę, też nam tutaj wchodzi. Dociskamy palcem i teraz, jeżeli dobrze złożyliśmy to wiązanie, wykonujemy taki ruch, ten tył nam nie odpada. Teraz poproszę tutaj asystenta o pomoc, wezmę od niego nartę, gdzie wiązanie mam już założone. Jak się w ogóle tym wiązaniem operuje? Tutaj mamy taki żółty kwadracik, dzięki któremu możemy wiązanie otworzyć zawsze na dwa razy. Tutaj widzicie w tej chwili taki pomarańczowy kwadracik. Jeżeli go widać dokładnie, widać tam napis close, to znaczy, że wiązanie mamy, że wiązanie mamy odbezpieczone. Wyjmujemy sobie wiązanie, mamy go tutaj wcześniej złożone. Jak nakładamy? Wpasowujemy na przednią część płyty, przeciągamy. Musimy pamiętać o tym, że w momencie, kiedy przesuwamy dalej to na płycie, żeby docisnąć piętkę, żeby też zaskoczyła tutaj na te, na te prowadnice. Dojeżdżamy do wartości zero. Tutaj w tych dwóch okienkach musicie widzieć zero, wtedy wiązanie jest ustawione na środku częścio-, ciężkości narty. Jeżeli chcemy go zamknąć, na dwa razy znowu zamykamy ten kwadracik. Raz, dwa. Jeżeli nam nie chce się od razu zamknąć, lekko nim ruszamy, zamykamy. Nie widać w ogóle niczego pomarańczowego w tym żółtym kwadraciku. Co dalej? To wiązanie umożliwia nam regulowanie środka ciężkości, co jest bardzo pomocną sprawą, jeżeli chodzi o bieganie klasykiem na przykład pod górę, ewentualnie też w stylu łyżwowym, w stylu dowolnym. Przeważnie zawodnicy ustawiają sobie wiązanie na minus jeden, minus dwa, czyli cofają środek ciężkości narty do tyłu, więc możemy sobie to otworzyć, przesuwamy załóżmy na minus dwa, blokujemy i biegamy sobie łyżwą. Co zrobić w tej chwili, jeżeli mamy wiązania tego typu na nartach do klasyka i biegniemy na przykład w jakimś biegu typu uphill, czyli pod górę? Tutaj w Małopolsce najbardziej popularnym biegiem tego typu jest turbacz uphill. Co robimy? Jeżeli mamy do, słabe trzymanie, biegamy na łusce czy na foce i lekko nam to kopie, czyli nie trzyma, otwieramy sobie wiązanie, przesuwamy na plus dwa czy plus trzy, w zależności od y, możliwości, od warunków, od samego trzymania, blokujemy y, i przy dobrej technice jesteśmy w stanie praktycznie iść bez kijów same, y, same ostre podbiegi. W skrócie, w skrócie tak to wygląda. Jeszcze przypomnę, że wiązania tego typu otwierają się na boki, w jedną czy w drugą stronę, nie ma, nie ma to żadnego znaczenia. Myślę, że to by było tyle, jeżeli chodzi o wiązania systemu I F P, Turnamic. Jeżeli są jakieś pytania, możecie pisać w komentarzach, będziemy step by step próbowali Wam to po kolei wyjaśniać. Dzięki za uwagę.